Jadę, jadę, już jestem koło ciebie. Znaczy i tak inni strzelają, więc spoko. Wow! Dostałem. Dobra, ja za chwilę ginę niestety.
Uszkodzili nam gąsienicę. Słodkich snów, dobranoc.
Czy ja nie potrzebuję wykryć, tylko asysty, nie? Ale najgorsze jest to, że ja te asysty potrzebuję i w czwartym etapie, i w piątym.
Tak, to
A w piątym muszę jeszcze asysta mieć więcej niż PD.
dwa.
Więc na przykład tu mam 1400, więc... No ale wiesz, to zależy od mapy.
Tak, no tu.
Przecież już mi się zdarzyło wczoraj, jak graliśmy, że miałem tych asyst, nie?
No jak nie trzeba, to tak nieraz jest. Wchodzą.
No, przecież miałem chyba 3,5 tysiąca w jednej bitwie.
No bo tak nieraz same wchodzą. Samo nieraz wchodzą.
Halo, halo.
No.
Halo?
Witam Państwa.
Oj. Tak, tylko że teraz wyjechałem tak, że mam wykrycia, a nie asysty. O cholerę mi te wykrycia.
No zaczekujesz, pokazujesz. To my je trzaskamy. Nie wiem, dostałeś coś nie chcę.
Odbiłem się.
A nie dostałeś asysty.
Nie, no dostałem od gościa, ale się odbiłem też.
Ale mi chodzi o asystę.
Nie mam jeszcze nic asysty.
Może ten tiran to blisko. Bo właśnie zginął, a ja mu za 1048 dałem.
Nie, nie, nie. Asyst nie mam, bo to widzisz, głupia mapa, bo te wszystkie czołgi, zobacz na mapie, co się dzieje. One się biją w zwarciu, no to oni sobie sami widzą czołgi. Nie strzelają po moim wykryciu, po moim widzeniu ich, tylko po swoim widzeniu. Więc ja muszę jeździć teraz, po prostu może kogoś objadę i zadam obrażenia. Rozumiesz, o co chodzi.
To jeden był.
O, już na naszej bazie ktoś jest.
Przebiliśmy pancerz! Wróg patrzy prosto na nas!
Odbiłem się. Jadę na tą bazę. Zobaczyć, co tam jest.
Średni.
Stekapować. Także niestety zostawiam ten tył. Bo są tam już dwa czołgi.
No ja i tak
40 sekund. Nie wiem, czy zdążę. Ojejku, jejku.
prędzej ja zdążę.
Powinniśmy wygrać tę grę. Tu łatwo, zobacz, idzie. Ło.
Lekki i średni.
Ciężki. Z góry zjeżdża.
Ciężki dojeżdża.
Mhm. Jadę, jadę, już jestem koło ciebie. Znaczy i tak inni strzelają, więc spoko.
Wróg wykrył nasze położenie!
Wow! Ale sobie zadałem sam obrażenia.
Pierwszy strzelił i co? Odbiłeś się.
Widziałeś, jak skoczyłem? Odbiłem się.
Odbiłeś się po raz drugi.
Wow. Ale jak skoczyłem, to sam 500 uszkodzeń zadałem, ale normalnie jak Małysz. Żeś ty widział w powietrzu, jak leciałem.
Odbił się ciężki ode mnie. Dwa razy. Jak ty sobie wyobrażasz? Aż pierwszy raz takie coś mam.
No, czyli gra stwierdziła.
No, dobra. Widzisz? Można? No.
Koniec.
900 odbicia. Dwa razy się odbił. No bo 450. Na strzał. Widzisz? 450 dodał.
Uwaga załoga! W tej okolicy znajdują się jednostki nieprzyjaciela. Możemy je zniszczyć albo zająć ich bazę. Do roboty! Zwróćcie uwagę na to miejsce!
Ale on zasuwa, 85 na godzinę. Ja pierdolę. To jest coś niebywałego. Tylko że ja tu mam, wiesz, dowódcę z jednym poziomem, ja tu nic praktycznie nie mam, ja mam tylko żarówkę tutaj. A teraz już nie wbijam nigdy żarówkę, ale na lekki może być nawet.
No, no to...
Żarówa.
O kurwa.
Nie dostałeś poza teraz?
Tak, 1200 spota mam. Jeszcze 300.
No dopiero 10 sekund.
Niecałe. Jeszcze coś tam. Uwaga, przyjeżdżam. Wykryłem coś, ale nie mam asyst. Nie dostałem asyst.
No bo on jest...
Kurde, no nic. No nic. Nie mam nic. Tak jak strzeliłeś.
Pokazuj, pokazuj. Spokojnie. Spokojnie pokazuj, bo ja nic nie widzę.
Jest. Dzięki. Znaczy, nie chyba od ciebie, bo dostałem tylko troszkę więcej.
Nie, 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 bo ja nie strzeliłem jeszcze, bo nic nie ma.
Znaleźli nas! Dostaliśmy w gąsienicę!
Ale ich tu jest. O jacie. Panie. O panie, mam 2,5 tysiąca już asyst.
No widzisz. I teraz strzeliłem też.
O, 2700.
Ja po gąsienicy. Ja za 227 po gąsienicy.
Przecież mi nawet aż tyle nie potrzeba.
No wiem, ale ja już ranny.
Zobacz, co tu się dzieje.
Tam fałka jest.
3300.
I teraz sobie obrażenie.
Naładowane! Możemy do nich pruć! Weszło jak w masło! Usmażyliśmy go!
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj,
Lekki jedzie mi na dupę, ale to...
Zauważyli nas! Przebiliśmy pancerz!
I do mnie, i do mnie. Cały czas ze mną i koło mnie.
Zobacz, oni to...
Jeszcze wykryłem kogoś.
Nasi tu giną.
Giną, giną.
Nie trafiłem.
Wróg patrzy prosto na nas!
Bo nasi są tu wszyscy przeciwnicy, za nasi zobacz gdzie są. Po drugiej stronie mapy.
Weszło jak w masło!
Po drugiej stronie mapy są nasi. Jadą do ich bazy.
No i chuj. Dostałem. Dobra, ja za chwilę ginę niestety.
Uszkodzili nam gąsienicę. Słodkich snów, dobranoc. Naładowane. Możemy do nich pruć.
Odbiłem się teraz. Ja pierdolę.
Ja muszę to przejść. Kurwica.
Dobrze było, żebym ja jednak przeżył. Dużo ich nie zostało.
Zostały 4 czołgi. A nasi pojechali za fałką jedzie.
Fałka.
Ile ona ma życia?
Kurwa, ale i ktoś inny mi strzela. Nie dam rady. Odbiłem się od fałki teraz.
Ja podjeżdżam. Ja podjeżdżam.
Odbiłem się od fałki, nie? A to bo tam ciężki strzela we mnie jeszcze. Od dwóch czołgów dostawałem.
Nie trafiłem, kurwa, bo się akurat za górkę, kurwa. Zajechał.
Wróg nas widzi!
Patrz, strzeliła mnie.
No.
Trafiła mnie, ale w takim szybkim jeździe, nie?
No.
Gra już sobie kurwa jaja zrobiła, no po prostu nie miała prawa mnie trafić tak szybko jeżdżąc. Ja jechałem, kurwa, nie wiem, ze 60 na godzinę, nie? Ona mnie, ty nie trafiłeś.
Jezu, lekkowo nie trafiłem.
To ty w ciężkiego nie trafiłeś, który gówno jedzie, a fałka mnie z lekkiego trafiła, cześć?
No. No. No.
No.
A idealnie miałem go w kółku,
No. No widzisz.
kurwa gra, jeszcze kurwa zginął.
Jeszcze go nie zabijecie, bo już koniec gry jest. Nie, ktoś wyjechał.
Udało się!
Nie.
Wygraliśmy!
Jedno.
Kurwa, 300 mu zostało, nie?
No już za dużo zrobiłem. Obrażeń już gra stwierdziła, że już za dużo.